Witajcie, mali i duzi. Dzisiaj kolejna międzynarodowa uroczystość, którą warto uczcić. Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. Utworzono go, ponieważ w części świata nie uznawano języków, w których porozumiewali się ludzie, i starano się wymazać ojczystą, rodzinną mowę z ich codziennego życia. Dla nas, Polek i Polaków, język jest bardzo ważną sprawą, ponieważ to między innymi dzięki niemu przetrwaliśmy 123 lata zaborów, kiedy to nasz kraj zniknął z map świata. Chcąc uczcić dzisiejsze święto, przygotowałem dla was kolejną polską baśń z książki, w której zawarta była historia Jasia i Czarnoksiężnika. A zatem usiądźcie lub połóżcie się, przymknijcie oczy i słuchajcie. Przed wami baśń o magicznym pierścieniu. Dawno, dawno temu żył sobie wąsaty wojewoda, czyli taki polski książę. I ten wojewoda miał przepiękną córkę, a ta córka chciała mieć za męża księcia zza Morza Czerwonego. Myślał wojewoda i myślał, w końcu życzenie ukochanej córki było dla niego niemalże rozkazem, aż w końcu udało mu się znaleźć takiego szlachcica. Wyprawiono wspaniałe wesele. Goście przybywali z terenów Polski i z zagranicy. Każdy zachwycał się młodą parą. Gdy tu nagle, na środku komnaty, w której biesiadowali weselnicy, pojawił się chłop. Ubrany w łachmany, z włosami w nieładzie, na stopach mający dziurawe trzewiki. Chłop ten nazywał się Jan Żur i był znany wszystkim mieszkańcom zamku. Zasłynął tym, że uwielbiał jeść żurek i bób, a potem bób i żurek. I właśnie ten Jan pojawił się niby jakiś czarodziej na środku weselnej sali, a wszyscy oniemieli na jego widok. Chłopie, co tu robisz? Krzyknął wojewoda. To pański ślub i pańskie wesele. Straż, zabrać mi tego prostaka z oczu i wtrącić do więzienia. I tak też się stało. Jan Żur trafił do zamkowego więzienia, gdzie słońce nigdy nie dochodziło. Gdy straż zostawiła go samego, chłop wyciągnął z kieszeni niby zwyczajny pierścień i powiedział: Pierścieniu, zabierz mnie do domu, do matki, gdzie będę mógł zjeść żur z bobem. Pierścionek usłuchał i zaraz przeniósł Janka do maminej chałupy. Tam zasiadł do stołu, podjadł trochę żuru, podjadł trochę bobu, napatrzył się na swą matuleńkę, gdy nie odezwą się głosy zza drzwi. Straż zamkowa, otwierać! I gdy tylko wojacy weszli do wiejskiej chałupy, zobaczyli przerażonego na ich widok Janka. Strażnicy też oniemieli. Na wszystkie diabły, co ten chłop tu robi? Zabierać go do wojewody! I Jan znów trafił przed oblicze wąsatego szlachcica. Gadaj mi zaraz, powiedział władca, jakim sposobem uciekłeś z więzienia? Jak to się stało, żeś niczym jaki demon pojawił się w komnacie weselnej? Co milczysz? Gębę otwieraj! I tak klęcząc przed wojewodą, Jan Żur opowiedział swoją historię. Szlachetny panie, jak wiecie, nie mamy z matką nic prócz tej chałupy, co to mnie w niej złapano. Dnia jednego, gdy wracałem z lasu z patykami na sprzedaż, spotkałem jegomościa, co to kota chciał topić, bo mu się na nic nie zda. Wymieniłem więc ten chrust na tego kota i przyprowadziłem do domu. Matka jak się zaraz na mnie nie wydrze, że przecież my nie mamy co do gęby włożyć, a tu jeszcze jednego darmozjada przyniosłem. Zaraz mnie za próg wywaliła, każąc szukać zarobku. Kot na szczęście w domu został. Znów wracając z patykami z lasu, spotkałem innego człeka, co to w worku miał psa, którego chciał do rzeki wrzucić. Szybko pognałem do karczmy, patyki sprzedałem, a za pieniądze odkupiłem od jegomościa wór z psem. Nie muszę ci, panie, mówić, jak na mnie matka nakrzyczała, że kolejną gębę do wykarmienia żem sprowadził. Na drugi dzień wyrzuciła mnie z chałupy, mówiąc, bym pieniądze przyniósł. Więc polazłem do lasu zbierać chrust. Gdy tu widzę jakiegoś pana, co to gałęzią dla zabawy węża bije. Zaraz we mnie krew zakipiała, więc pogoniłem nicponia, a wtedy wąż do mnie syknął. Dziękuję ci, człowieku, za twoją pomoc. Chodź ze mną za trzeci pagórek, to ci się odwdzięczę. No co było nie iść, skoro to cud jaki, więc idę za wężem. Idę, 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 a on w końcu za trzecim pagórkiem pod dąb się wślizga i po chwili przynosi mnie ten oto pierścień. Wężysko syknęło, że cokolwiek zapragnę, to pierścień mi da, a potem zniknęło w trawie. Głupota, myślę sobie, pierścień, co spełnia życzenia, ale może warto by spróbować?
Pomyślałem więc, że fajnie byłoby żurku sobie podjeść z bobem moim ukochanym. I wtedy obok mnie na trawie pojawił się stół z wielką michą gorącej zupy, a obok w miseczce bobu cała garść. Ja cię, myślę sobie, ta błyskotka naprawdę czary czyni. Więc biegnę do domu, do matuli mojej ukochanej, a ta jak nie krzyknie, że znowu nic nie przyniosłem, że cztery gęby do wykarmienia czekają, a tu nawet nie ma w czym bobu nagotować. Lecz ja jej mówię, Matulu, teraz już o nic nie musimy się martwić. I gadam do pierścienia, że mam ochotę na żur i na bób. I wtedy w chałupie stół się wyczarował. I było co jeść i dla mamy, i dla kota, i dla psa, no i dla mnie. Tak żeśmy przemieszkali w spokoju rok. Gdy tu, idąc drogą do zamku, słyszę muzykę wesołą. To żem sobie pomyślał, że fajnie byłoby teraz w zamku tańcować i pannę młodą oglądać. No i pierścień usłuchał i mnie do komnat wojewody przeniósł. Wojewoda słuchał, słuchał i nie potrafił uwierzyć w gadaninę chłopa. Pokaż mi ten pierścień, rozkazał. Janek usłużnie podał błyskotkę wojewodzie, a ten rzekł: pierścieniu, zaklinam cię, zamuruj Janka. I biedny chłopina zniknął. Zjawił się zaraz w więzieniu okropnym, gdzie nie było drzwi, jedynie zakratowane maleńkie okno pod sufitem. Janek rozejrzał się po swojej celi i zapłakał. Oto znalazł się w jakimś grobie, z którego już nigdy się nie wydostanie. Gdy upadł zapłakany na podłogę, poczuł, że w kieszeni coś mu zalega. To bób, bób jego ukochany. Podzielił go na porcje, by starczył na dni kilka i tak czekał. Czekał, aż może ktoś go z więzienia wyciągnie, albo sam Bóg się za nim wstawi. Gdy Janek był już w więzieniu trzeci dzień, pies, kot i matula zaczęli się o niego martwić. Zwierzęta wyruszyły na poszukiwanie swojego pana, aż w końcu wywąchały jego więzienie. Okazało się, że Jan trzymany jest w niewysokiej baszcie obok zamku wojewody. Pies oparł się przednimi łapami o mur więzienia, a kot wskoczył po jego grzbiecie do okienka. Gdy chłopek zobaczył między kratami ukochaną mordkę, rozkleił się mówiąc: o, drogi mruczku, nie dane nam już będzie razem mieszkać i biesiadować.
Odtąd moim domem jest to oto więzienie. Wtedy kot przemówił. Nic się nie bój, Janku, wyciągniemy cię z tej ciemnicy. Tylko dowiemy się, gdzie jest twój pierścień. I tak zwierzaki ruszyły na ratunek. Nasłuchując w zamku, dowiedziały się, że pierścień otrzymała od ojca panna młoda, wojewodzianka, która wyruszyła już nad Morze Czerwone do kraju swego męża. Co było robić? Pies z kotem ruszyli nad wielką wodę. Biegli razem i biegli, a była to dla zwierząt bardzo długa podróż, aż dotarli nad samo morze. Kot prychnął z niesmakiem na taką ilość wilgoci. Kocie, rzekło psisko, wskakuj na mnie. Z łatwością przepłynę na drugi brzeg, a tam dokończymy poszukiwania. I wspólnie przepłynęli. Wywąchali pannę młodą i zamek, w którym mieszkała z mężem. Lecz gdy dotarli do wrót zamczyska, pies odezwał się do przyjaciela. Słuchaj, Mruczku, wyczuwam w tym zamczysku wiele innych psów. Nie chciałbym, żeby coś ci zrobiły, więc umówmy się tak. Ja tam wejdę i wywabię ich gdzieś w pole. A ty, gdy zobaczysz, że już wszystkie sierściuchy wybiegły, wejdziesz do zamku i znajdziesz pierścień. Spotkajmy się nad brzegiem morza, najpóźniej nad ranem. Kotu pasował taki plan. Kiedy tylko zobaczył wybiegające za przyjacielem psy zamkowe, poszedł szukać komnaty córki wojewody. A gdy ją znalazł, ukrył się pod łóżkiem i czekał. Gdy nastał wieczór i para młoda przybyła do sypialni, mąż zapytał wojewodziankę, gdzie ma swój piękny pierścień. Dziewczyna odrzekła, że odłożyła go jak zawsze na stół. Wtedy kot postanowił działać. Wskoczył na stół, złapał pierścień i niby niechcący rozbił karafkę z wodą. O! Zdenerwowana żona otworzyła drzwi i wypędziła kocisko na korytarz. Zwierzak tylko na to czekał. Popędził od razu z pierścieniem w pyszczku nad morze. Tam spotkał zmęczonego psa, wskoczył mu na grzbiet i ruszyli przez wodę. Gdy nadszedł wschód słońca, psa coś zaniepokoiło. Masz pierścień? Zapytał. Mam, powiedział kot, lecz kiedy otworzył pyszczek, błyskotka wypadła i sturlała się prosto do wody. Zmartwieni przyjaciele dopłynęli do brzegu i zaczęli myśleć, jak tu pierścień odzyskać. Kot wpadł na pomysł. Powiedział psu, by zakopał się w piasku, ale zostawił na wierzchu merdający ogon. Zwierzę tak uczyniło, zaś kot w tym czasie zaczaił się w pobliskim krzaczku.
Gdy psi ogon, niczym wielka dżdżownica, wił się na piasku i tańczył, zaraz zleciała do niego głodna mewa. Wtedy kot wyskoczył z ukrycia i łapkami przytrzymał ptaka. A, uwolnij mnie, powiedział. Jestem królem ptaków morskich, zrobię wszystko, bylebyś mnie nie zjadł. Bardzo dobrze, mruknął kot. Twoim zadaniem jest przyniesienie nam cudownego pierścienia, który wpadł nam do morza. Ptak zaraz odleciał do swoich poddanych. Powiedział innym mewom, by wypatrywały pierścienia. Ale było to dla nich bardzo trudne, ponieważ morze było bardzo głębokie. Postanowiły więc innym sposobem zdobyć błyskotkę. Łowiły ryby tak długo, aż w końcu natrafiły na królową ryb morskich. Król ptaków powiedział jej, że ją oszczędzi, jeśli przyniesie pierścień z dna morza. I królowa wraz z poddanymi zaraz tak uczyniła. Mewa przekazała pierścień kotu, a on wyruszył wraz z psem w drogę powrotną do więzienia Jana Żura. Na całe szczęście chłop jeszcze żył. Ucieszył się niezmiernie, widząc pyszczek kota i ukryty w nim magiczny pierścień. Mruczek rzucił panu błyskotkę, a ten, jako że był strasznie głodny, wypowiedział życzenie. Pierścieniu, zabierz mnie do matki, do domu, gdzie będę mógł zjeść żur z bobem. I tak przeniósł się do swojej chałupy, gdzie z ucieszoną matulą zasiedli do stołu. Gdy wszyscy domownicy posilili się już ulubionym daniem, chłop powiedział: Pierścieniu cudowny, jeśli pan wojewoda tak bardzo lubi obce kraje, przenieś go do jego córki i ma tu już nigdy nie wracać. W ten sposób słowo stało się czarem. Wojewoda znikł i nikt go więcej już nigdy nie widział. Z czasem zamek opustoszał, więc król postanowił, że zamieni go w dom dla sierot i innych pokrzywdzonych osób. A Janek nie czuł się już dobrze w rodzinnej wsi, więc z pomocą pierścienia przeniósł się na drugi kraniec Polski, gdzie nikt go nie znał. Tam został tak bogaty jak sam wojewoda i zamieszkał wraz z matką w pięknym zamku. Przestał już jeść żur z bobem, bo zasmakowały mu inne potrawy. Ale ożenił się z córką dobrego wojewody i traktował swoich służących i poddanych z sercem. Po weselu znikli zarówno pies, jak i kot. Matula Janka mówiła, że były to pewnie dobre duchy, które opiekowały się nim za dobre i szlachetne serce. Taki też był Janek do końca swoich dni. Legendy mówią, że umarł szczęśliwy i dobrze został zapamiętany przez ludzi. A pierścień? Przepadł wraz ze śmiercią Janka.
A, fajnie by było mieć taki magiczny pierścień. A wy o co poprosilibyście taką magiczną błyskotkę, gdybyście ją mieli? Jestem ciekaw waszych odpowiedzi. Dziękuję za wysłuchanie tej baśni. Jeśli podobała ci się, polub ją, udostępnij, a przede wszystkim zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu dotrę do kolejnych osób. Do usłyszenia.